Witam Cię na moim kanale YouTube. Ja nazywam się Grażyna Adamska, jestem kwantową mentorką. Na co dzień pomagam kobietom i mężczyznom uwolnić się od destrukcyjnych programów emocji z przeszłości, które blokują realizację marzeń i celów. Korzystam przy tym z różnego rodzaju technik kwantowych, takich jak medytacje i wizualizacje w stanie teta, dwupunkt, matryca energetyczna, Soul Body Fusion, Theta Healing, odczyty z kronik Akaszy, a także Reiki. Dzisiaj temat luster. Temat tych naszych ludzkich zwierciadeł. Okazuje się, że nie wszyscy rozumieją zasadę luster, czyli tego, jak towarzystwo nasze, czyli te wszystkie sytuacje i osoby, które pojawiają się w naszym życiu, mają odzwierciedlenie w tym, co siedzi w nas. Wydaje się nam, że jeśli dana osoba, dana sytuacja wzbudza we mnie złość, wzbudza we mnie jakiś smutek, wzbudza we mnie jakiś lęk, to znaczy, że to, co powiedziała ta osoba, ta, to jak zachowała się dana osoba, ma bezpośrednie odzwierciedlenie tego, że ja też mam to ce- tą cechę w sobie. Ale wcale tak nie jest. Jeśli ktoś Ciebie porzucił, jeśli poczułaś się przez kogoś odrzucona, jeśli doświadczasz tego, że twoja, twoi bliscy, twoja rodzina cię nie szanuje, zostałaś w jakiś sposób zdradzona, to nie oznacza od razu, że ty masz te cechy w sobie. To nie znaczy, że ty też odrzucasz, że ty też porzucasz, że ty też nie szanujesz innych bądź masz skłonności do zdrady. Nie o to chodzi. Nie chodzi o to, że ty masz tą cechę, która jest pokazywana przez osobę z zewnątrz, która wzbudza w tobie emocje, tak, potężne emocje. Chodzi o to, co ty masz w sobie i co robisz sobie. Co to oznacza? Weźmy na tapetę zdradę. Jeżeli któryś raz z kolei zostałaś zdradzona, jeżeli czujesz, że wewnętrznie jesteś po prostu rozdarta, twoje serce wręcz krwawi, należy się zastanowić, co ta sytuacja, co ta osoba miała ci do pokazania. To nie znaczy, że ty też jesteś taka bezwzględna i zdradzasz. Tylko być może jest jakiś obszar twojego życia, w którym ty zdradzasz siebie. Na przykład rezygnując z pewnych rzeczy na rzecz kogoś innego, zapominając o sobie. Zdradzasz siebie w jakichś sytuacjach. Nie odzywasz się, gdy coś ci się nie podoba. Zdradzasz swoje postanowienia. To właśnie ma znaczenie. Ta osoba, która ciebie zdradziła, pokazuje ci twoje wewnętrzne lustro ciebie jako osoby, która zdradza siebie. Zdradza siebie, rezygnując z siebie. Podobnie jest z porzuceniem, z odrzuceniem.
Czy nie ma jakiegoś obszaru w Twoim życiu, w Tobie, gdzie Ty odrzucasz siebie, gdzie Ty porzucasz siebie, porzucasz swoje myśli, swoje zasady, swoje szacunek do siebie, rezygnujesz ze swoich cech, ze swojej osobowości. I to samo dotyczy braku szacunku. Jeżeli widzisz, że dookoła osoby ciebie nie szanują, przyjrzyj się temu, co ty w sobie nie szanujesz. Być może jest taki właśnie obszar, taka dziedzina twojego życia, w którym sama siebie nie szanujesz. Rezygnujesz z siebie na rzecz kogoś innego. Porzucasz siebie. Po prostu lekceważysz swoje pragnienia, swoje potrzeby. To jest brak szacunku dla siebie. I te wszystkie osoby, te wszystkie sytuacje, które pojawiają się na zewnątrz, które wywołują w tobie emocje, są odzwierciedleniem tego, co nosisz w sobie. One ci pokazują. Zajrzyj w głąb siebie. Bo jak ktoś ma cię szanować, skoro ty się nie szanujesz? Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam zasadę luster, czyli tych zwierciadeł ludzkich, tak żebyście mogli teraz przyjrzeć się temu, co dzieje się dookoła Was i sprawdzić, w których obszarach dzieje się coś niedobrego, które, na które obszary swojego życia należy szczególnie zwrócić uwagę. Przyjrzyjcie się tego, temu, jaki macie stosunek z innymi ludźmi, jakie sytuacje u Was się powtarzają i wywołują emocje. I to jest odpowiedź na to, dlaczego te sytuacje czy ci ludzie się powtarzają. Zajrzeć w głąb siebie i poszukać, w której dziedzinie swojego życia pojawia się dana emocja, pojawia się dana cecha, którą odzwierciedla to nasze ludzkie zwierciadło. Dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem.